W sobotę wielkie wydarzenie w Bytowie, otwarcie biura senatorskiego. Dlaczego akurat Bytów?
No, mam nadzieję, że to będzie wielkie wydarzenie. Bardzo bym chciała. Dla mnie na pewno to jest e, ogromne wydarzenie, bo to jest moje pierwsze biuro senatorskie. A zdecydowałam o tym, że będzie to Bytów, bo e, trochę z takiego powodu, że jest prawie najdalej w moim okręgu od miejsca, gdzie toczy się centrum życia w województwie. Jest najsłabiej skomunikowany. Bytów, przypomnę po raz kolejny, chociaż mieszkańcom powiatu bytowskiego nie trzeba przypominać, nie ma połączenia kolejowego ze stolicą województwa. I to jest jeden z powodów właśnie, dla których to jest właśnie Bytów, ponieważ jedną z najważniejszych rzeczy, które chciałabym w tej kadencji doprowadzić do, skutecznie doprowadzić do finału, to jest uruchomienie modernizacji linii dwieście jedenaście dwieście dwanaście i to jest niejako, Bytów jest takim symbolem tego, co w ogóle się dzieje w Polsce, ale też w naszym regionie, nie tylko, nie tylko w Bytowie, że jednak te połączenia, ta komunikacja kolejowa no jest dosyć kiepska i musimy walczyć o to, żeby region był jak najlepiej skomunikowany, żeby te pociągi jeździły, bo to jest po prostu dla komfortu życia mieszkańców naszego regionu rzecz absolutnie podstawowa.
Myśli pani, że się uda?
Mam taką szczerą nadzieję. Podjęłam już pierwsze kroki, które mają zmierzać do tego celu. Wystąpiłam z oświadczeniem senatorskim do Ministerstwa Infrastruktury. Otrzymałam już odpowiedź. Na razie taką odpowiedź, no, pan wiceminister Malepszak, który mi odpowiadał zaledwie od kilku tygodni, jest na stanowisku, więc odpowiedź e, przygotowywało P K P P L K. No i ono jest w takim właśnie tonie, w jakim do tej pory toczyły się rozmowy z P K P P L K, czyli no to nie nasza wina, no co my możemy, sam, z samorządami trzeba to dogadać, ale ym, będziemy to dogadywać z samorządami oraz z ministerstwem, oraz z P K P P L K, ponieważ wystąpiłam do Komisji Infrastruktury, której jestem członkinią w Senacie, o zwołanie specjalnego posiedzenia Komisji Infrastruktury, które ma być poświęcone tylko i wyłącznie tematowi właśnie modernizacji linii Kościerzyna-Bytów, tych dwóch linii. No i zobaczymy, jak potoczą się rozmowy na tej komisji. To ma być taki etap pierwszy takiego lobbingu, który wychodzi tu z regionu, od samorządowców i również ode mnie jako senatorki z tego regionu, żeby doprowadzić tą inwestycję do skutku.
A czy w biurze senatorskim załatwiamy również inne sprawy, interwencje różnego rodzaju, małe być może, ale dla ludzi ważne?
Absolutnie tak. Już mogę powiedzieć, że wyznaczone zostały terminy dyżurów. One za chwilę też pojawią się na stronie internetowej Senatu, tam w takiej zakładeczce, gdzie jest moja osoba przedstawiona. I na pewno w każdy ostatni piątek miesiąca, w godzinach od trzynastej do siedemnastej osobiście będę pełniła dyżury w biurze senatorskim w Bytowie przy ulicy Młyńskiej osiem. To jest budynek szkoły muzycznej, tylko wejście do mojego biura jest od parkingu na parterze, więc dla każdej osoby, również takiej, które mają trudności z poruszaniem się, będzie to biuro dostępne. Zapraszam.